Audytorium WordPress, przygotuj się! Przedstawiamy Monstroid do kwadratu. Jest bardziej funkcjonalny niż jego poprzednik, a i również bardziej jakościowy. Monstroid dwa jest produktem na stuprocentowej licencji G P L. Oznacza to, że po jednorazowej opłacie można go instalować wielokrotnie, bez ograniczeń. Ten motyw jest zgodny ze standardami kodowania WordPress, zoptymalizowany pod kątem S E O i szybkości. Zawiera temat nadrzędny i dziewięć dodatkowych skórek z różnymi funkcjami. Ten motyw stanie się idealnym wyborem dla każdej strony W W W. Co dodatkowo? Z Monstroid dwa otrzymasz ponad dwadzieścia wtyczek do WordPress, różne warianty nagłówków i stopek, narzędzia Power Page Builder i WordPress Live Customizer i tym podobne. Jak zawsze motyw jest łatwy w instalacji, zawiera szczegółową dokumentację i wspierany jest przez całodobową pomoc techniczną. Pobierz Monstroid za siedemdziesiąt pięć dolarów i dołącz do ogromnej rodziny TemplateMonster. Nie zapomnij także zapisać się na nasz kanał YouTube i odwiedzić naszą stronę i blog, aby uzyskać więcej szczegółów.